Witam. Mamy dzisiaj sobotę, jedenastego listopada. Święto Niepodległości, jest ranek i już mamy pierwsze oznaki tego, że ptaki są dobrze przygotowane do lęgu. Minął tydzień. Trzy dni temu yy, załadowałem gniazdka. Zobaczę, a może mam tutaj, to od razu pokażę. Pokażę, w jaki sposób robię gniazdka kanarkom z kombinatu konopnego. To nie jest sznurek, tylko kombinat. To jest wyłuskane z łodygi, z łodyg konopnych te włókna. One nie są cienkie, ptaki się w nie plątają, pod jednym warunkiem, że oczywiście są dobrze przygotowane. Ja jeszcze, żeby lepiej je przygotować, daję je na kaloryfer, żeby one były suche, w stu procentach, bo ten kombinat konopny, wiadomo, ma jakąś swoją określoną wilgotność. Już pokazuję, jak robię gniazdko. Otóż tak, mamy gniazdko standardowe, dziesięć centymetrów, dla kanarka w zupełności wystarczy. I teraz tak, jeszcze wyjmiemy, żeby nie I mam kawałek drutu. Drucik to jest akurat pręt. Zostało mi trochę, jak robiłem klatki, takie urwistki. Te klatki przede wszystkim mam tutaj przygotowane, to sam je robiłem. W bardzo prosty sposób, tylko potrzebne jest trochę czasu i wszystko da radę zrobić. Tak wygląda to włókno konopne, ten kombinat. To jest coś takiego. On jest suchy, wiecie, tak się rwie. Podobne do włókna kokosowego, tylko no, znacznie tańsze, ponieważ tam dziesięć kilo kosztuje mnie trzydzieści złotych, a jest tego worek dwadzieścia pięć litrów. Jak z takiej masy nieregularnej zrobić dobre gniazdko? Otóż formujemy sobie taką kulkę i zagniatamy do środka. Zmniejszamy coraz bardziej to gniazdko. Rolujemy. Trzeba uważać, żeby środkiem nie zrobiła się dziura. To trochę bardziej zagęszczamy i znowu rolujemy do środka, do środka. Robimy takie gniazdko. Mniej więcej tak wygląda. Jeszcze, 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 jeszcze tak, żeby było dobre. Na średnicę można przymierzyć. No, jeszcze jest trochę za duże.
No to trzeba je zmniejszyć. Jeszcze raz rolujemy, zagniatamy tak, żeby je pomniejszyć. O, wydaje mi się, że już będzie na średnicę dobre. O, mieści się już do gniazdka. I teraz co? Uformowaliśmy takie jajko w ten sposób, zagniataliśmy do środka. No to obracamy, żeby nam to nie wyskakiwało. Wkładamy ładnie. Taki kopczyk nam się wtedy robi. Tak. I co? I tu uformowaliśmy ten lej, gdzie ptak będzie miał miejsce na gniazdo. Bierzemy dwie łapki i zagniatamy do środka teraz. Tu się zrobił taki, ja to nazywam kołnierzyk. Ten kołnierzyk powoduje to, że ptak, jeżeli nawet ma dużo jajek, to, to po prostu one nie wypadną. O, piękne gniazdko, pięknie uformowane. Najlepiej, żeby jak najmniej tego wystawało poza obręb tego kołnierza plastikowego, bo jak mam więcej kanarków w grupie, to one mają tendencję do wydziobywania tych pojedynczych włókien i mogą nam wyciągnąć, jeżeli nie jest oczywiście zabezpieczone to gniazdko. Po to jest nam ten drut i te otworki tutaj, nie tylko do sprzątania i nie tylko do wentylacji. Otóż przekładamy sobie jeden z tych otworków. Ja zaczynam zawsze od spodu. O, i to już wystaje. O, poruszam, to widać. I teraz będę go zaginał znowu, żeby go przełożyć w następny otwór, żeby to nie latało. O, przełożyłem, tu jest to praktycznie płaskie. I teraz co? Zaginam jeden koniec w jedną stronę, a drugi koniec w drugą stronę. Praktycznie tak nie ma jak tutaj w to, to zahaczyć, bo to będzie wisiało. I co? O. I gniazdko jest gotowe. Jajka się nie biją, ponieważ ta samica wyczuje sobie, że tutaj jest ten drucik, on jest twardszy i umości to swoje gniazdko w taki sposób, aby zakryć ten yy, drucik i zrobić sobie ten lejek już pod gniazdko. Tak to wygląda. To by było na tyle. Zaraz jeszcze pokażę, jak one z takiego gniazdka większego przystosowują sobie do swojego rozmiaru, robią ten lejek, w którym siedzą odpowiednio do, do swojego rozmiaru. On jest okrągły, ten kołnierzyk jest super uformowany i potem widać, że gniazdko jest zajęte. Natomiast jak gniazdko jest rozszarpane, to gniazdko jest jeszcze w trakcie budowy. Wszystko się zaczyna dopiero. A u mnie trzy dni temu Dokładnie trzy dni temu zamontowałem tak te gniazdka. I po trzech dniach i uprzednio po no ponad trzech dniach, jak już poparowałem ptaki, porobiłem sobie rozpiski i posprawdzałem samce, samice, już mamy do czynienia z jajkami. Już pokazuję i objaśniam. Zobaczymy, co z tego będzie, ale myślę, że będzie dobrze. Po prawej stronie gniazdko, które jest rozbarłożone i to widać, a po lewej stronie gniazdko, które jest uformowane i w którym jest już jajko. Tutaj mam białą samiczkę recesywną, miał być samczyk, no ale trudno. I samczyka Glostera. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno jakieś koronki, ale to jeszcze zobaczymy. Znowuż na dole mamy znowu gniazdko uformowane. Jedno, zaczyna się formować drugie i w jednym już jest zajęte, już mamy sobie jajeczko pierwsze i gra. Następne. Samiczka szek z koronką. Też uformowany lejek, uformowany kołnierz, już pierwsze jajko. No tutaj mam większą liczbę kanarków, ponieważ to jest ta mozaika. Tak eksperymentalnie dałem, chciałem zobaczyć, czy to na pewno wszystko samice i wygląda na to, że tak. Ale nie będę ich ruszał, zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Dołożę na pewno jeszcze ze dwa gniazdka. Już widać, że jedno już jest formowane, drugie też, trzecie jeszcze rozbarłożone, ale są przynajmniej trzy albo cztery samiczki i dwa samczyki. Jednego młodego nie potrafiłem rozpoznać i tak go też rzuciłem. Zobaczymy, co to będzie. Następne. Samczyk Timbrador. Mój ulubiony samczyk, taki pełny, pięknie śpiewający. I dwie samiczki obce, znaczy obce, genetycznie obce, ale z mojej hodowli z zeszłego roku, po glosterkach i timbradorkach od innego hodowcy. Bardzo ładne czapeczki, takie pełne ptaszki. I tutaj już mamy następnego samiczka szek, trzy gniazdka, dwie samiczki i obydwa gniazdka zajęte. Jedno uformowane, drugie w trakcie. Następne znowu mamy jakąś taką, znalazłem bardzo dużą samicę. To nie jest Timbrador, to jest jakaś krzyżówka, ale jest jeszcze raz taka jak Timbrador. Jest naprawdę wielka samica, a to nie jest gładki Gloster, to nie jest ta budowa. Dałem więc do, samic, do samca Timbradora i jeszcze jedną samicę rzuciłem z czapeczką. No i jedno gniazdko widać, tutaj jest włókno kokosowe. To ptaki to szarpią, to się wyciąga, a kombinat konopny, proszę, pięknie uformowany, tylko nie widać, tam jajeczko jest, jest kołnierzyk, wszystko gra.
Tutaj mamy następne. A nie, tu już było, o, tu już samiczka siedzi. Elegancko, tu już jest następne gniazdko zajęte, tu jest mniejsza średnica, tak na, na próbę wziąłem. A tu spod niej jajko wystaje jedno, już widać. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj następne gniazdko zajęte, już lejek się formuje, a tutaj gniazdko się formuje dopiero bez lejka jeszcze. I w ten sposób, po tym lejku i po tym kołnierzyku, jeżeli to już jest zrobione, to w ciągu najbliższych, najbliższego jednego do dwóch dni pojawiają się jajka. I u mnie najwięcej jajek jak miałem, to miałem osiem. Samica mi naniosła osiem jaj. Ja nie bawię się w podmianki jajek na plastikowe. Są zwolennicy i są też przeciwnicy. Ja po prostu nie mam czasu. A warunki mam, można powiedzieć, piwniczne z oświetleniem takim, no widać lampa LEDowa, światło y, ciepłe, żeby nie było zimno, żeby ptaki nie ślepły. No i oczywiście lampka z przyciemniaczem. Do, mm, wschód słońca już żeśmy im zrobili. A, jeszcze pokażę zeberki. No to już niestety klatek, klatki nie robiłem ja. Parę takich ładnych zeberek. O. Tutaj jeszcze nie wiem, co się dzieje, dopiero potem sobie sprawdzę, co tu jest ciekawego, ale też kombinat konopny i widać, że jest budka zasiedlona, ale jak jest zrobiony. Także wszystko będzie w należytym porządku. No to w następnym filmiku zobaczymy, ile par się udało pogonić na lęgi od razu w pierwszym tygodniu, czyli za trzy dni zrobię następny filmik. No a za te piętnaście szesnaście dni, jak ptaki będą już uspokojone i mam nadzieję będą się kluły młodziaki, to pokażę, jak to wygląda i czym karmię, bo to jest też ważne i kluczowe i wytłumaczę, jak karmić, co podawać, jak sprawdzać i obrączkować, bo to też jest równie ważne. No, jeszcze pokażę, przepraszam od razu za głośność tego filmiku, ale nie chodzi o moją mowę, tylko o moje krzykacze, o mnichy niewinne. Tu mam jedną parę niebieskich, tutaj mam, no to słabo akurat widać, bo siedzą na budce, nie chcą się wyeksponować. O, tu jest samiec Leon, był karmiony ręcznie, ale zdziczał i po prostu ktoś mi go oddał. Super ptaszek, tylko no krew leci niestety, niestety krew leci. Samica niebieski opalin, samczyk zielony, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mam Samca oliwkowego, samicę niebieską i młode raz wychodzą zielone, raz oliwkowe, to różnie. No, ja pozdrawiam serdecznie jeszcze raz wszystkich i widzimy się w filmie za te no, trzy cztery dni, a może i dłużej. Zobaczymy wszystko, jak mi to będzie szło. Do usłyszenia w następnym filmie.